Cześć wszystkim, dzisiaj na temat tego, kto zostanie nowym selekcjonerem reprezentacji Polski. Jak wiadomo, Czesław Michniewicz będzie selekcjonerem tylko do końca roku, a więc kto go zastąpi? Tutaj widzimy spotkania, które będą mieć miejsce już w najbliższych miesiącach. Jeszcze tam były te spotkania z Mistrzostw Świata. No właśnie, dzisiaj przedstawię kandydaturę kilku praktycznie trenerów. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Niektóre nazwiska od razu odpadają, niektóre są niepoważne, niektóre są warte zastanowienia, a na niektóre czy nas rzeczywiście stać jako, znaczy nas, po prostu federację tej P Z P N, ale nas jako naród, tak, żeby zatrudnić takiego drugiego selekcjonera. No właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, nie będę się rozdrabniał i rozpisywał na temat tutaj Czesława Michniewicza. Będzie trenerem do końca roku. I koniec, kropka. Nie będziemy tutaj oceniać go, czy był dobrym selekcjonerem, czy też złym. Ja na ten temat się już wypowiadałem w osobnym filmiku. Sprawa jest jasna i, i czytelna. Natomiast tak, jakie nazwiska się pojawiają? To jest Marek Papszun, Maciej Skorża, Michał Probierz, Adam Nawałka, Jan Urban, Andriej Szewczenko, Bielica. To są właśnie te nazwiska na giełdzie praktycznie, które się pojawiają, jeśli chodzi o selekcjonera. Oczywiście tych nazwisk na pewno jest więcej, tak, no bo agenci wysyłają już do P Z P N u propozycje swoich podopiecznych, a więc selekcjonerów, ludzi, którzy są bez pracy, trenerów bez pracy. No niektóre nazwiska od razu po prostu odpadają. Natomiast tak, Adam Nawałka, znaczy ja, ja uważam, że jest możliwe takie, że Cezary Kulesza moim zdaniem jest w stanie zro-, zrobić to, że znowu powróci do Adama Nawałki, do takiego selekcjonera, który już był. Z grona takich selekcjonerów, którzy już byli, tak, to raczej mało prawdopodobne, żeby wrócił do Brzęczka, czy na przykład tam do Smudy. Prędzej wróciłby do Nawałki, no ale czy to rzeczywiście ma sens, czy taki sentyment przyniesie, tak, e, spodziewany sukces, nie wiem, ale jest to możliwe w piłce, chociażby Juventus to pokazuje, tak, Allegri, który był trenerem z Juventusem, Juventusu, tak, wszyscy na niego narzekali, że taką ma mega pakę, dobry piłkarz, nie potrafi zdobyć Ligę Mistrzów, wieszano na nim psy, odszedł, a tam były jeszcze gorsze zmiany praktycznie, tak jak przyszli nowi trenerzy i teraz znowu wrócił do Juventusu. Eee, także nie wiem, znaczy, znaczy ja nie mam takiego zdania, tak, no też było pytanie, czy rzeczywiście Adam Nawałka byłby zainteresowany. Ja tutaj stawiam to, zostawiam to nazwisko w zawieszeniu, tak, jako znak zapytania. Eee, ciężko mi się na dzień dzisiejszy, dzisiejszy wypowiedzieć. Jerzy Urban, znaczy Jerzy Urban, tak, no nie, nie ten Jerzy Urban, który świętej pamięci, który niedawno zmarł, tylko Jan Urban, przepraszam. A więc no trener chociażby tutaj Legii Warszawa, który ma dobre, były trener Legii Warszawa chociażby, tak, który miał, ma dobre relacje z piłkarzami.
Natomiast czy Jan Urban podałby, jeśli chodzi o reprezentację? Moim zdaniem nie. Fajne nazwisko, ciekawe po prostu osoba, persona, ale moim zdaniem nie, tak? To nie jest według mnie dobra po prostu opcja, propozycja. Nie ma nic przeciwko niemu, może to jest świetny po prostu trener i tak dalej, ale raczej nie, tak? Jeżeli mi, w ogóle tutaj by trzeba byłoby zacząć taką debatę, czy to ma być trener z Polski, czy z zagranicy, tak? Potem był Marek Papszun. Marek Papszun jest bardzo mocno związany z Rakowem Częstochowa. On chce tam po prostu zrealizować konkretne cele. Były wcześniej propozycje, jeśli chodzi o Legię Warszawa. Legię odrzucił. Wydaje mi się, że gdyby dostał propozycję prowadzenia reprezentacji Polski, to by tej reprezentacji, to tej, by, to, to by tej propozycji nie odrzucił, tak? Zgodnie z taką zasadą, że prowadzenie reprezentacji nie odrzuca się takiej propozycji. Więc, bo media go skreślają, że on nie, że jest przyspawany do Rakowa. Nie do końca. Gdyby się pojawiła reprezentacja, pewnie by ją wziął, bo wiadomo, to też byłaby możliwość wypłynięcia na szersze wody, propozycja dla niego i tak dalej, lepsza jakby krok do przodu, jeśli chodzi o jego przygodę trenerską. Marek Papszun, niektórzy mówią, że za wcześnie powinien jeszcze po prostu poprowadzić większy klub, na przykład z Rakowa powinien pójść do Legii i następnie poprowadzić reprezentację. Może tak, może i nie. No to trzeba pamiętać, że w tej reprezentacji sporo zawodników, to są zawodnicy grający w klubach zagranicznych, większość mających topowych tutaj trenerów, różnych trenerów. Czy Marek Papszun coś by wniósł nowego do szatni, ale pytanie, czy rzeczywiście ma coś wnieść nowego? Ciężko jest mi powiedzieć. Natomiast no prędzej, tak? Już prędzej na przykład niż tutaj Urban, tak? Następnie mamy Nenad Bjelica. Ja nie jestem przekonany do tego wyboru. Ja wiem, że on sobie nawet dobrze radził, zna język polski i tak dalej. Nie, nie, nawet chyba ostatnio po prostu o tym wspominał Mateusz Borek na swoim, w swoim formacie Borowisko na kanale sportowym. Nie, nie, Nenad Bjelica nie, to już lepiej po prostu Urbana, czy na przykład wziąć tutaj Papszuna, tak? Ja wiem, że on mógłby tam coś osiągnąć i tak dalej, ale no nie, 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 nie. No to nie jest jednak po prostu Lech Poznań i tak dalej. Jest sporo zawodników reprezentacji, to są zawodnicy, którzy występowali wcześniej, e, występowali wcześniej w Lechu Poznań, ale nie, to się nie uda raczej moim zdaniem. No ale okej, no jest dwojga złego, tak, gdybyśmy mieli na przykład brać jakiegoś tutaj trenera z Włoch, który, yy, włoskiego trenera, który miałby kasować nie jakieś gigantyczne pieniądze, to już prędzej, tak, Bjelicę, tak. Potem mamy Michała Probierza. O, i to jest też dosyć ciekawa propozycja. Probierz chyba teraz prowadzi młodzieżówkę, z tego co się orientuję. No to już prędzej, tak? To już po prostu prędzej na tej giełdzie. Tak, mamy Urbana, Probierza i mamy Papszuna. To bym powiedział pierwsze miejsce Probierz, miejsce drugie Papszun, miejsce trzecie Urban. Gdybym taką miał zrobić tutaj hierarchię.
Skorża nie, bo Skorża prowadzi po prostu teraz drużynę w Japonii. On tam się związał kontraktem, e, to byłoby niepoważne z jego strony, bo dopiero co podpisał kontrakt, e, chce tam po prostu zrealizować konkretny cel. E, to też mu daje, daje mu możliwości, furtkę później, żeby prowadzić jakieś drużyny z Azji. Raczej mało prawdopodobne, żeby Skorża tutaj, chociaż wydaje mi się, że kto wie, tak, być może gdyby pojawiła się taka propozycja, to by porzucił klub e, tutaj w Japonii, tak. No ja jakbym był trenerem, nawet bym miał prowadzić po prostu klub w, no, w Japonii, tak, no to i tak bym porzucił ten klub, pomimo tego, że podpisałem umowę. No umowy w świecie piłki nożnej to nie są świętości, te umowy są zawierane, potem są rozwiązywane, no jednak taka propozycja może się drugi raz nie przydarzyć. Ale Skorża, czy tak po prostu, no miał te sukcesy teraz, jeśli chodzi o Lecha Poznań, tak teraz prowadzi drużynę w, w Japonii. No nie wiem, nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Wydaje mi się, że Skorża, Skorża nie do końca by się dogadał, jeśli chodzi o szatnię, ale to jest moje subiektywne spostrzeżenie, być może po prostu mylne, tak? Szewczenko, nie, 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 to odpada po prostu, odpada to od samego początku. Fajnie i tak dalej, to by było dla relacji polsko-ukraińskich, że właśnie jest wojna na terenie Ukrainy, znaczy nie jest fajnie, że jest wojna, tylko że Polska robi taki gest, w Polsce jest dużo obywateli Ukrainy i że selekcjonerem zostałby Andriej Szewczenko, ale nie pod każdym względem po prostu. Andriej Szewczenko mógł już wcześniej objąć praktycznie reprezentację Polski, do tego nie doszło. Druga sprawa, nie do końca wydaje się, że Andriej Szewczenko sam zainteresowany jest. Kolejna sprawa też jest taka, on ma określone oczekiwania finansowe, zarobki, przecież wcześniej Genuę prowadził, to też miał dobre pieniądze. Kolejna sprawa, miałbym pewną wątpliwość, gdyby na przykład Szewczenko dostał propozycję od innego klubu z Serie A czy też Serie B, gdzie pojawiłaby się lepsza propozycja finansowa, czy on by na przykład jakby już prowadził reprezentację Polski, nam nie podziękował, tak jak Paulo Sousa. A więc no nie, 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 nie. To to jest fajne tak P R-owo, tak i tak dalej, że no taka otwartość tutaj, nie, bo mamy sporo obywateli z Ukrainy na pewno. Natomiast też pytanie takie jest, czy Szewczenko zna realia polskiej szatni, mentalność, podejście, no zna Lewandowskiego i poszczególnych zawodników, Szczęsnego i innych zawodników z Ligi Włoskiej, ale czy on byłby w stanie po prostu coś ugrać z tą drużyną? Wydaje mi się, że on akurat nie miałby posłuchu, jeśli chodzi o szatnię, ale takie jest moje zdanie, tak? E, takie tutaj jest moje zdanie. Także Szewczenko nie, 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 nie. Fajnie to by wszystko by wyglądało. Oczywiście Ukraina powinna być niezależna, niepodległa, Rosja nigdy nie powinna atakować tutaj Ukrainy. Natomiast no nie możemy przez ten, przez ten pryzmat po prostu patrzeć, tak, że weźmiemy, bo to będzie fajne dla relacji polsko-ukraińskiej, P R-owo i tak dalej, tak? No nie o to chodzi. Zresztą Szewczenko nie ma jakichś po prostu sukcesów wielkich jako trener na swoim koncie. Jakie są podstawy po prostu merytoryczne do tego, żeby brać Szewczenko na to stanowisko? Bo co, bo on był świetnym piłkarzem, wybitnym piłkarzem, bo prowadził Genuę, to mu się należy prowadzenie reprezentacji Polski. Z jakiej paki można byłoby powiedzieć? Także Szewczenko praktycznie odpada.
Na pewno też się pojawiają zawodnicy tutaj, z, znaczy trenerzy po prostu, jeśli chodzi o Włochy, tak? Ranieri i tak dalej, Andrea Pirlo, Tedesco, e, pojawiają się takie nazwiska, natomiast to są po prostu takie nazwiska, które też są wymagające pod względem finansowym, tak? Pirlo, czy on by był w stanie poprowadzić reprezentację Polski? Na pewno dogadałby się z szatnią, bo sporo zawodników występuje w lidze włoskiej. Ale już prędzej z tych nazwisk Tedesco, Pirlo czy Ranieri, to już prędzej Ranieri, tak bym typowo, ale Ranieri chyba ma dosyć mocne oczekiwania finansowe. Pirlo by miał mniejsze oczekiwania finansowe, także raczej nie. Ja bym mimo wszystko postawił na trenera z Polski, moim zdaniem. I to był taki właśnie wybór pomiędzy Papszunem, Urbanem, czy na przykład wybór pomiędzy Skorżą, czy właśnie tutaj, czy po prostu właśnie pomiędzy, no powiedziałem te nazwiska, tak? Po prostu polskie, czy kogoś jeszcze tutaj Urbanem, właśnie Papszunem, tak, właśnie tymi nazwiskami, raczej bym tutaj Skorżą, raczej bym po prostu w tym kierunku koncentrował się. No ale zobaczymy. Też ja powiem w ten sposób, no tam będzie pewnie wiele zmiennych, bo trenerzy mają po prostu kontrakty, tak, na jakich warunkach, jak mają prowadzić tą drużyną. Ja powiem w ten sposób, wiadomo, że to zawsze jest atrakcyjne prowadzić reprezentację Polski, no ale to też powinien moim zdaniem być tak człowiek, który to rzeczywiście czuje. Fajnie, gdyby to był trener z Polski, tak, żeby to, to nie było jak Paulo Sousa, pojawi się propozycja finansowa i on porzuci to, bo więcej zarobi gdzie indziej. Natomiast druga sprawa, czy zwolnienie Czesława Michniewicza w jakiś sposób nie utrudnia zatrudnienie nowego selekcjonera, bo Czesław Michniewicz zrealizował cele, przed którymi został postawiony, które mu zostały postawione. Było powiedziane, że kontrakt jego zostanie automatycznie przedłużony w związku z tym, że wyszli z grupy. Wszystko to osiągnął, czego były, jakie były oczekiwania względem Czesława Michniewicza, a mimo tego P Z P N mu dziękuję. Ja wiem, afera tam premiowa i tak dalej, ale pod względem piłkarskim, sportowym, tak? No wiecie, no to tak samo, nie wiem, po prostu jak będziecie mieć pracownika, zatrudnicie tego pracownika, on będzie się wywiązywać z, z obowiązków, wszystkie będzie super ekstra, a następnie go zwolnicie, bo nie wiem, po prostu, bo na przykład w wolnym czasie on tam jeździ na rowerze, a powinien pływać, tak? No, ja wiem, że to jest złe porównanie, metafora, tak, a tam afera premiowa i tak dalej, to jest inny kaliber, no ale patrząc pod względem sportowym osiągnął to, co było, jakie były oczekiwania. Styl gry to już jest inna sprawa, drugorzędna, jeśli chodzi o cenę, ale to wiadomo, jaki system gry ma po prostu Czesław Michniewicz. Natomiast tak, jak na przykład ma przyjść nowy trener, pomijając zagraniczny, który tylko chce podbić sobie C V-kę i tak dalej, żeby było o nim głośno w mediach, który przyjdzie na przykład i powie, no tak, ale osiągnę cel sportowy, a i tak mnie wyrzucą na kopach z tej, z tej drużyny, więc bez sensu po prostu przyjść prowadzić tą drużynę. Więc w ten sposób też może sobie po prostu tutaj w jakiś sposób P Z P N uciąć drogę, jeśli chodzi o potencjalnych nowych kandydatów, tak? No ale zobaczymy. Na pewno tam pieniądze też będą dobre. Chyba tam Czesław Michniewicz zarabia pół miliona euro rocznie, tak? To jest około dwustu tam czterdziestu tysięcy, jakoś tak. dwieście tysięcy chyba miesięcznie zarabia, jeśli się nie mylę.
No a wiadomo, takie nazwiska jak tam po prostu Ranieri czy coś, no to oni by w milionach, ale euro chcieli zarabiać rocznie, tak? Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, stawcie suba, trzymajcie się, cześć!